Cześć! Dzisiaj zabieramy Was do mieszkania przy ulicy Żwirki i Wigury. Ma ono czterdzieści siedem i pół metra kwadratowego, składa się z dwóch pokoi i jest położony na pierwszym piętrze niskiego bloku zbudowanego z cegły.
Głównym punktem mieszkania jest około osiemnastometrowy salon. Drugi z pokoi ma około jedenaście i pół metra kwadratowego i wyposażony jest w zabudowę stolarską.
Układ mieszkania oferuje nam również około ośmiometrową kuchnię. Mamy tutaj pełną zabudowę stolarską oraz niezbędne wyposażenie A G D.
Dzięki południowej ekspozycji i dużym oknom mieszkanie jest jasne oraz ciepłe. Należy zwrócić uwagę również na łazienkę. Dodatki oraz standard wykończeń zachwycą nawet najbardziej wymagających.
Jeżeli szukacie mieszkania, które zachwyca swoim standardem, ma wiele nietypowych, lecz kultowych i ciekawych rozwiązań, jak sam kolor drzwi, oryginalny parkiet, czy też duże okna i świetny widok na podwórze, to może być oferta właśnie dla Was. Pamiętajcie, Better Call Filip.